Ten mały pas musi się.
Piłkarze Lecha Poznań wracają na boiska, na razie jeszcze podczas meczów sparingowych, ale to ten moment sezonu, kiedy można się przygotować do rundy wiosennej piłkarskiej P K O B P Ekstraklasy, ważnej rundy wiosennej w wykonaniu piłkarzy Lecha Poznań. Starają się teraz Lechici rozpędzać. Kogo wybierze Dani Ramirez? Sam odda strzał lewą nogą, tak jest i gol! jeden do zera dla Kolejorza. Dwu... Teraz kontratak może. Tiba, ależ prostopadła piłka, będzie szansa dla Balui. Balua sam na sam z bramkarzem. Balua dwa, dwa, dwa do zera. trzydzieści. No i teraz ładnie znów wprowadzona piłka do Kamińskiego. Kamiński prostopadle do Marchwińskiego. Marchwiński już jest w polu karnym. Marchwiński stara się dryblować. Marchwiński przy tym bliższym słupku. No zobaczmy ten rzut karny teraz dla drużyny Kolejorza w osiemdziesiątej minucie tej rywalizacji. Strzał i gol
Hop, hop, brawo, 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 hop, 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 yes. Hop, hop, brawo, brawo, only Bali, only Bali is working. Hop, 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 hop. Ready?
Hey, sorry, my mistake.
It's normal, no? It's like the punishment for you.
Look, I show you, I show you one good one. Yeah? Look.
I think you broke your neck.
This is a funny one, huh?
I think you broke your neck.
Tony, I break my neck, look.
It's from rubber, don't make it better. If you wanna play tomorrow, better don't make
if, if I do this, my neck is broken for sure.
Liderów w swoich ligach. Lech Poznań na pierwszym miejscu w polskiej Ekstraklasie, natomiast rywal w drugim meczu sparingowym na zgrupowaniu w tureckim Belek, czyli drużyna F C Shkupi z Macedonii Północnej, zajmuje pierwsze miejsce w swojej lidze po rundzie jesiennej.
Dłuższe widać działają, da się tym przejść Macedończyków. No i teraz Marchwiński, czy uderzy tak jak w ostatnim spotkaniu zablokowanej piłkę ma Amaral.
Marchwiński. Amaral, pusta bramka i gol!
Oj, pięknie.
Macedończyków. Strachu na pewno tutaj, jeśli chodzi o Lechitów, nie ma. Teraz uwaga, właśnie zagranie Tiby. To jest chyba Czekała, tak? On jest przed polem karnym. Czekała, strzela i co?
I gol!
I gol! No proszę.
Eight, one, two, three, four, five, six, seven, one, two.
Six. One, two.
Brawo, jeszcze four, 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 four.
Three, four, Maksymalnie trzy kontakty. Maksimum trzy kontakt. Raz, tutaj, tutaj. Fauluj, fauluj go. Ej, ej, ej,
Brawo! Jeden zieloni, jeden zieloni, jedziemy dalej.
Dobra, raz. Dwa, trzy, cztery. Daj tam, jestem. Więc niebiescy, dawaj. Nie ma, nie ma. Podania, dwa jeden, cały czas zieloni.
Iki, to jest strata, nie?
Tak, tak.
Jest! Boro, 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 boro!
Już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku polski zespół Filipinki śpiewał Batumi, ech Batumi, herbaciane pola Batumi. No i teraz właśnie zespół z tego miasta, zespół, który po raz pierwszy w historii wywalczył Mistrzostwo Gruzji, będzie rywalem Lecha Poznań podczas zgrupowania w tureckim Belek. Bardzo ładnie była zbudowana ta akcja Lecha. Rzut karny, strzela Ramirez, jeden do zera, czternasta minuta.
Waga ciężka. Waga ciężka.
Okej, panowie, robimy dziesięć sekund, proszę, poważnie.
Powiedz trzy cztery, bo muszę dać rękę na dół. Serio, razi bardzo.
Dwa razy trzydzieści minut.
Chodźcie, dwa razy pięć i pięć w tamtej, spokojny trup. No dawaj. I wrócimy górą.
Come on, guys.
Minut. To już się kameruje.
Dawaj, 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 szybciej.
Tak się kształtuje charakter. Uważaj, uważaj.
Ale ja to specjalnie.
Kupi cztery do jednego. No i ta porażka z Dinamo Batumi jeden do dwóch, a teraz uwaga, Kamiński, przeszła ta piłka do niego, Kamiński do Amarala, Amaral, pusta bramka i już nie pusta, bo piłka w niej po strzale João Amaral. Lubomir Szatka, Szatka właśnie teraz już pod polem karnym rywala, do Rebocho, Rebocho przed bramkę, odbija bramkarz, pusta bramka i jest dwa do zera dla Kolejorza. Teraz z Belek, ale teraz już widzimy to dośrodkowanie i co? I widzimy gola dla Lecha Poznań. Alan by mnie zaskoczył, gdyby tak zbiegł do środka i lewą nogą akurat oddał strzał, ale oj teraz, ależ właśnie!
Oj, teraz zobaczmy, jest bramka!
Brawo! João Amaral na cztery do jednego dla Kolejorza.